Karolina Grabowska, witam i zapraszam na wiadomości Beskid News. W dzisiejszym wydaniu Korwin-Mikke w Bielsku-Białej. Bieg po serce Zbója Szczyrka. 12. edycja charytatywnego pokazu mody ludzi wielkiego serca. Stanisław Tym na bielskiej scenie kabaretowej. 10. Międzynarodowe Zimowe Mistrzostwa w Ratownictwie Medycznym. Zaczynamy. Eurodeputowany Janusz Korwin-Mikke w minioną sobotę spotkał się z bielszczanami. Na eurodeputowanego Janusza Korwin-Mikke, lidera niezarejestrowanej jeszcze nowej partii prawicowej, w sobotnie popołudnie czekało kilkaset osób, wśród których przeważali ludzie młodzi. Podczas spotkania polityk wypowiadał się m.in. w kwestii likwidacji podatku dochodowego, przywrócenia kary śmierci oraz przeciwko biurokracji europejskiej.
Jak z jednego ziarna rodziło się 5 ziaren, wybudowano lód. Dziś z jednego ziarna pszenicy rodzi się 65 ziaren.
Korwin-Mikke odniósł się także do aktualnej sytuacji w górnictwie, podkreślając, że kopalnie trzeba prywatyzować, a nie zamykać.
Są dwa problemy górnictwa. Przede wszystkim, że kopalnie nie są prywatne. Zobaczcie, że jak są kopalnie prywatne, to sobie nawet w tych potwornych warunkach dają radę niektóre. Niemcy chcą wybudować kopalnię, za 900 milionów chcą włożyć i prywatna firma chce budować kopalnię w Polsce. Się opłaca. Bo się nie opłaca się państwowe. Proszę pana, leciał pan Wizz Airem, to jest węgierska linia, tak, prywatna. Opłaca się. Leciał pan Ryanairem, irlandzka linia, opłaca się. LOT bierze za bilet 3 razy więcej niż Ryanair i musieliśmy dopłacić do lotu miliard w ubiegłym roku. I mniej więcej co roku, co dwa trzeba dopłacić miliard do lotu, bo jest państwowy. <laughs> Więc to samo z kopalniami jest, dokładnie. Trzeba by je sprywatyzować i zobaczyć. Jedne się utrzymają, drugie nie, nie wiadomo jak to jest. Może Halemba się nie utrzyma, bo jest 800 metrów, a może się utrzyma, nie wiem. Ale jest jeszcze druga rzecz. To te specjalne obciążenia nakładane przez Brukselę.
Na konferencji prasowej poprzedzającej spotkanie otwarte z bielszczanami Janusz Korwin-Mikke przyznał, że w chwili obecnej trwa procedura związana z sądową rejestracją nowej partii, Koalicji Odnowy Rzeczpospolitej Wolność i Nadzieja.
W tej chwili struktury przechodzą w całości nowej partii, więc trudno mi powiedzieć, jakie są struktury nowej partii. Na razie partia przecież jeszcze nie istnieje, więc nie mamy formalnych struktur.
Rozumiem, że Państwo zdeklarowali się po stronie sądu.
No tak, ale sąd jeszcze nam, ale sąd nam tego jeszcze nie zarejestrował, więc dopiero w momencie rejestracji ja formalnie jestem nadal członkiem Kongresu Nowej Prawicy.
Ja formalnie jestem nadal prezesem oddziału Bielsko-Biała KNP.
Póki no, Nowej Prawicy, prawda?
A tu jest wiceprezes
Pan
Czyli nowa partia nie została zarejestrowana.
Bielskiego Oddziału KNP.
no nie, bo to potrwa jeszcze 2-3 tygodnie. Co?
Właśnie.
W minioną niedzielę odbył się piąty bieg po serce Zbója Szczyrka.
No jest nas coraz więcej, jest nas coraz więcej, bardzo dobrze.
Zimowy bieg po serce Zbója Szczyrka odbył się w wyjątkowo gorącej atmosferze, a wszystko zaczęło się od zumbowej rozgrzewki. Głównym celem tej sportowo-rekreacyjnej imprezy jest wsparcie Fundacji Rozwoju Kardiochirurgii imienia profesora Zbigniewa Religi w Zabrzu. O idei biegu mówi Sabina Bugaj, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury Promocji i Informacji oraz Antoni Byrdy, burmistrz Szczyrku.
Bieg po serce Zbója Szczyrka jest taką polską adaptacją biegu Friedenslauf, biegu, który odbywa się już od 12 lat w Wiedniu, wokół ratusza wiedeńskiego.
Myślę tak przede wszystkim, że cel szlachetny, bo wszystko, co robimy po to, żeby wspomóc, czy wspomóc naszą kardiochirurgię, gdzie jeśli już nam przyjdzie, nie daj Boże, skorzystać, żeby była ona jak na najwyższym poziomie, a możemy powiedzieć, że nasza kardiochirurgia jest na wysokim poziomie, dzięki właśnie różnym takim inicjatywom, bo wiadomo było, że zawsze o te pieniążki trudno, jak między innymi bieg Szczyrka, Zbója Szczyrka. A druga inicjatywa tutaj, jeśli chodzi o pomoc naszemu mieszkańcowi Michałowi, to wyjątkowy, szczytny cel i powinniśmy wszystko zrobić, żeby ten młody człowiek, którego dosięgła taka tragedia, wspomóc go w tych jego marzeniach, w tym jego dążeniu do celu, bo jego życie nie było łatwe i ważne jest, że tacy młodzi ludzie mają tyle chęci w sobie, tyle walki i te imprezy, takie jak to, służą, żeby oni mogli realizować te swoje marzenia.
W tym roku uczestnicy biegali także dla Michała Janicy.
Rok temu uległem wypadkowi, na skutek którego straciłem prawą dłoń i moim celem teraz jest uzbieranie pieniędzy na specjalistyczną protezę, która pozwoli mi normalnie funkcjonować.
Cieszysz się, że dzisiejszy bieg również jest dedykowany Tobie, między innymi?
Tak, bardzo się z tego cieszę i nie wiem, jak tym ludziom się odwdzięczyć za to, jaką pomoc oferują.
Bieg od właśnie 4 lat gości w Szczyrku. Polega on na tym, że zawodnicy pokonują przez 2 godziny zimą i 3 godziny latem pętlę 1200 metrów po prostu przez ten czas. Jak widzimy, biegają ludzie z pieskami, chodzą osoby z wózeczkami, z sankami, można również biegać na nartach biegowych, można spacerować, niekoniecznie trzeba biegać. Właśnie to jest taki fajny bieg, na którym nie trzeba biegać, bo można również i spacerować.
Zapraszamy, jesteśmy przygotowani, naprawdę tłoku nie ma, można pojeździć, można odpocząć i ruszmy z tych miast do naszych pięknych beskidzkich miejscowości, a szczególnie do Szczyrku.
8 lutego w Bielskim Centrum Kultury odbędzie się 12. edycja charytatywnego pokazu mody ludzi Wielkiego Serca. Dochód będzie przeznaczony na rzecz dzieci z Domu Dziecka w Olszówce. W pokazie potwierdzili swój udział znani i lubiani przedstawiciele kultury, polityki, sztuki, biznesu i medycyny. Patronat nad imprezą objął prezydent miasta Bielska-Białej Jacek Krywult. Mamy dla Was dwa podwójne zaproszenia na to niezwykłe wydarzenie. Odpowiedz na pytanie. W którym roku i gdzie w Bielsku-Białej odbył się pierwszy pokaz z udziałem ludzi Wielkiego Serca? Prawidłowe odpowiedzi przesyłajcie na adres redakcja@beskidnews.pl do 5 lutego, w tytule wpisując słowo pokaz. Już jutro odbędzie się kolejna edycja Bielskiej Sceny Kabaretowej, na którą zaprasza Piotr Skucha.
Zapraszam na najbliższy koncert, jeżeli to się ukaże na antenie wcześniej, 27 stycznia w Teatrze Polskim Bielska Scena Kabaretowa. Gwiazdą jest Stanisław Tym, ale oprócz tego fantastyczne niespodzianki i goście specjalni w pierwszej części. Trzeba kupić bilet, przyjść i zobaczyć, kto to będzie, a nie pożałujecie na pewno.
Już jutro w Bielsku-Białej rozpoczną się 10. Międzynarodowe Zimowe Mistrzostwa w Ratownictwie Medycznym. To jedna z największych imprez o charakterze ratowniczym organizowanym w naszym kraju. Do Bielska-Białej przyjedzie blisko 50 załóg medycznych z całej Polski. Nie zabraknie także uczestników z zagranicy, w tym z Ukrainy, Litwy, Łotwy i Niemiec. W sumie w imprezie weźmie udział ponad 350 osób. Organizatorzy przygotowali 5 zadań głównych oraz 2 dodatkowe. Załogi o najwyższe miejsca w klasyfikacji będą walczyły m.in. na terenie Żywca, kopalni Silesia, Czechowice-Dziedzice czy na Placu Ratuszowym w Bielsku-Białej. Szczegółowe informacje znajdują się na stronie www.pogotowie.bielsko.pl. Na dziś to już wszystko. Życzę Państwu miłego popołudnia i do zobaczenia.